Co my tu mamy dalej? Chrupki. Wjeżdżamy. 16 zł też. Czyli złotówkę taniej znowu, no i surowa jest większa. I jest lepsza. Moim zdaniem, oczywiście szanuję twoje zdanie.
Ale to, że jest jej więcej, to jest ważny argument ogólnie.
I sosy bez proszenia się chyba. Albo poprosił jak...
Poprosił, bo poprosiłeś ty.
No dobra, no. Ale sosy mamy tutaj.
Ale powiem ci, że bardziej zachęcająco od razu wygląda dla mnie taka forma.
Bardziej jak z Chińczyka. Nowoczesne podejście. Wjeżdżamy od razu z sosikiem. Uch. Bardzo delikatne mięso i paniera. Jest jej mało, mam wrażenie. Jest mega chrupiąca, dużo bardziej. I to już nie jest chyba zwykła bułka tarta. Powiedziałem, że mało jest panierki, ale zobaczcie, jakby cienko tego mięsa, dużo paniery niby. Ale jest to tak delikatne w smaku, że ona nie przejmuje. Jest mega chrupiąca też, słuchajcie. No może nie słyszycie tego, ale jest chrupiąca. Kurde. Tak mięciutkie mięsko. Prosto z patelni kotlecik. Tam jednak ta paniera była twardsza moim zdaniem. Była taka po prostu jak kotlet. Bardziej przejmowała. No nie chcę tak. To jest ciężka sytuacja, tak? Rodzinna. Ale to jest lepsze. Ryż wiem, że już jest lepszy, bo widzę, zresztą jadłem go przed chwilą. Kurczak jest lepszy. Cena jest lepsza. Dla mnie werdykt jest jeden. Surówki jest więcej, też jest lepsza. Jarek. Jarek, dobra robota. Aczkolwiek, no pamiętacie recenzję przed chwilą dań od pani Bogumiły. Też nam smakowały, no ale po prostu tutaj przed nos dostaliśmy lepszego i tańszego. No, jeszcze ryż dla weryfikacji. Trochę rozgotowany, to nawet tu widać, że jest taki sklejony, ale nadal chyba lepszy. No Jarek lepszy. Jarek lepszy. Co by nie